Szanowni modelarze, już niebawem, bo w dniach od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego września bieżącego roku odbędzie się dwudziesty czwarty Ogólnopolski Konkurs Modeli Kartonowych o Puchar Wójta Gminy Przeciszów. To wydarzenie to nie tylko rywalizacja, ale też okazja do spotkań, wymiany doświadczeń, prezentacji nowych technik i oczywiście podziwiania niesamowitych modeli kartonowych przygotowanych przez najlepszych modelarzy z kraju i z zagranicy. Chciałbym podziękować partnerowi strategicznemu, Bankowi Spółdzielczemu w Zatorze. Chciałbym podziękować sponsorom, wydawnictwom, firmom. Wydawnictwo Modelarstwo Kartonowe, Komenda Powiatowa Policji w Oświęcimiu, Centrum Biznesu Małopolski Zachodniej w Oświęcimiu, Bistro Dosyta, Wydawnictwo J S C, Wydawnictwo Kartonowa Kolekcja, Firma Master, Wydawnictwo Model kropka com, Wydawnictwo Seahorse, Wydawnictwo Avantgarde, Firma Moje Hobby, Wydawnictwo W A K, Wydawnictwo Szkutnik, Wydawnictwo Andrzeja Halińskiego, Wydawnictwo Phantom Model, Wydawnictwo Dom Bumagi, Firma Leniar, Wydawnictwo Orlik Modele Kartonowe, Wydawnictwo Stratus, Kruszywo S A, Firma Art Graver, Firma Profilplast, Firma Olfa, Wydawnictwo Answer, Wydawnictwo Świat z Kartonu, Podkarpacka Grupa Modelarzy Piwko, Modelarze z Forum Modelarskiego Paper Modelers S K, Wydawnictwo Quasi Model, Seweryn Fleischer, Piotr Forkasiewicz, Marcin Wojciechowski, Wydawnictwo Sklej Model, Firma Instalbis Bogusław Ganobis, Łódzka Siesta Modelarska, Wydawnictwo G P M, Wydawnictwo Ekstra Model, Tomasz Ludwiczak, Wydawnictwo Model Hobby, Firma Wszystko dla Domu, Szczeciński Paprykarz Modelarski. Patronat honorowy nad konkursem objęli Iwona Gibas, członek zarządu województwa małopolskiego, Andrzej Skrzypiński, starosta oświęcimski, Tomasz Kosowski, wójt gminy Przeciszów. Partnerem wydarzenia jest Forum Modelarzy Kartonowe w w w kropka konradus kropka com. Organizatorem wydarzenia jest Gminna Biblioteka Publiczna w Przeciszowie, Klub Modelarski Orzeł w Przeciszowie.